No cześć, hej, witam was bardzo serdecznie. Yy, No i zaczniemy od, zaczniemy od tak zwanego koksu, czyli od tego, że mój filmik pod tytułem Wojna Chmiela wywołał no troszeczkę reakcji, włącznie z tym, że pojawił się nawet na fanklubie tak zwanym yy, Chmiela. No bardzo dobrze, to znaczy, że kogoś poruszył ten materiał. Jeśli się pojawił u Chmiela na Facebooku, to znaczy, że kogoś poruszył. Jeśli ludzie komentowali ten materiał i tak, i siak, komentowali tak, jak uważają to za... Kurczę, ta moja polówka jakaś wygięta dzisiaj. Nie wiem, co się stało. Yy, komentowali i tak, i siak. Oczywiście mają prawo komentować to różnorako, no bo każdy ma swoje poglądy, a ja jestem, no staram się być tolerancyjny. Oczywiście pojawiły się bluzgi i tak dalej, i tak dalej. No, na to nic nie poradzę, to przedstawia tylko i wyłącznie poziom umysłowy, a może inaczej, inaczej, brak poziomu umysłowego danych komentujących. No cóż, kulturę wywodzi się z domu przede wszystkim. Jeśli rodzice kogoś nauczyli bluzgać i obrażać innych ludzi, no to oni to robią, bo uważają to za słuszne, dlatego, dlatego że yy, nauczyli ich tego rodzice. Ja nie jestem ich rodzicami, nie będę ich uczył kultury, po prostu no, są ludzie i ludziska. Pojawiły się komentarze, że ja jestem pozerem, dlatego że yy, miałem wczoraj czapkę polo yy, na głowie i miałem polówkę, yy, też polo Laurenta. No i tak, no to ja jestem od razu pozerem, więc aby potwierdzić to, że jestem pozerem, dzisiaj mam kolejną polówkę polo Laurenta, czapkę też mam polo, proszę bardzo, czapka też polo yy, Ralph Lauren. No cóż, lubię tą firmę i yy, będę po prostu sobie kupował rzeczy z tej firmy, yy, te, które mi się podobają i, i tyle. No, jak kogoś boli tyłek, no to sorry, no ty też możecie iść do sklepu i sobie kupić yy, polo. A jak wam się nie podoba, no to jest ciężko, to sobie kupcie koszulkę Adidasa na przykład, nie wiem. Yy, No wywlekanie, wywlekanie, no czepianie się mm, czegokolwiek, czego się można tylko czepić, no ale co to? Mnie to nie boli, prawdę mówiąc. Tak czy inaczej, było poruszenie, yy, było też komentarzy yy, trochę, że tak powiem, które w pewnym sensie stają po moim, stają po mojej stronie. To też takie trochę dziwne, no po prostu były komentarze ludzi, którzy w pewnym sensie yy, podzielają mój pogląd. Ja nie uważam, że mój pogląd jest słuszny czy niesłuszny. Po prostu wypowiedziałem się ym, na temat, y, dany temat. Yy, powiedziałem to, co myślę i tyle. I nie będę tego zmieniał. Yy, zaznaczę jeszcze raz. Yy, lubiłem zawsze Chmiela oglądać. Nadal go lubię oglądać. Yy, faktem jest, że rzeczywiście te yy, live'y, yy, ciągłe live'y, że tak powiem, troszeczkę yy, Moim zdaniem skromnym, troszeczkę opuściły ten kanał w dół, dlatego że Yy, dlatego, że to jest to właśnie taki Q and A, tak? Yy, ludzie coś tam piszą, on się do tego od, yy, ustosunkowuje. Yy, ja nie mówię, że to jest złe, no, to jest wybór Chmiela, to jest jego kanał i on robi to, co uważa. Ja to szanuję. Aczkolwiek musi być każdy przygotowany na to, że będą krytyczne komentarze. Ja jestem przygotowany na to, że będą krytyczne komentarze w stosunku do mnie. Liczę się z tym. Yy, liczę się z tym, że oczywiście też się znajdą imbecyle, które po prostu yy, mają brak, no mają braki w słownictwie polskim i po prostu będą bluzgać i tak dalej. No może, może studiowali łacinę, <laughs> w cudzysłowie oczywiście rzecz biorąc. No ale cóż, no, kulturę się wynosi z domu, ja na to nic nie poradzę. Yy, także no, starych drzew się nie przesadza, tak? Yy, także jest ciężko. Cieszy mnie to, że było poruszenie pod tym tematem. Było sporo ludzi, którzy uważają yy, podobnie. Byli ludzie, którzy się, yy, że tak powiem, sprzeciwiali mojemu zdaniu. Szanuję to jak najbardziej, mają prawo, każdy ma prawo mieć swoje poglądy, ale biorąc pod uwagę to, że było jakieś tam poruszenie yy, na ten temat, to znaczy, że temat był gorący. No, nie chodziło mi o to, żeby po prostu stworzyć gorący temat i po prostu wyciągać jakieś ym, mniej czy bardziej ważne sprawy tylko i po to, tylko i wyłącznie po to, żeby były wyświetlenia, bo takie komentarze też się pojawiły. Nie, po prostu zrobiłem materiał, uważałem, że mm, chcę poruszyć ten temat, poruszyłem ten temat, no a reszta oczywiście ludzi, jak to yy, ludzie, dopisali sobie jakieś bajki, historyjki i tak dalej. Proszę bardzo, można sobie dopisywać bajki i historyjki. Nie mam nic przeciwko temu. Ja swoje po prostu wiem i szanuję każdą osobę, yy, która się do tego odniosła, czy w taki sposób, czy w taki sposób. I tyle. No, szanuję. No, szanuję to, że mieli prawo do wypowiedzi. Ich wypowiedzi nie zostały usunięte przeze mnie. Wiem, że parę wypowiedzi było usuniętych, znaczy zniknęło z komentarzy. Nie wiem, czemu ja nic nie usuwałem. Nie usuwam. Yy, tak samo były komentarze przeróżne na Chmiela stronie. Yy, też ponoć jakieś komentarze zostały, zostały pousuwane. No to na pewno nie ja, zapewne moderator, albo po prostu te komentarze zostały yy, przez kogoś zgłoszone i zostały usunięte. Moje komentarze nie zostały usunięte, także yy, znaczy ja się staram zawsze odnosić z jakimś tam szacunkiem, yy, w jakichś granicach, tak, yy, szacunku, bo każdy ma prawo mieć swoje zdanie i tyle.
O, i to jest taka właśnie moja kropka nad i, kropka nad tym tematem wczorajszym. Oczywiście czekam jeszcze na to, mm, bo myślę, że na pewno Chmielu się odniesie do tej sprawy. Proszę bardzo, oczywiście może się jak najbardziej e, odnieść do tej sprawy. No, z mojej strony sprawa jest tak naprawdę zamknięta, bo wypowiedziałem się y, o tym, co myślę. Mam nadzieję, że Chmielu się specjalnie nie obraził. Y, No, nie ubliżałem mu, y, nie obrażałem go. Mm, troszeczkę tam poszło, że tak powiem, sarkazmu z mojej strony, ale Chmielu też jest sarkastyczny e, w swoich daily vlogach czy live'ach i tak dalej, i tak dalej. Nikogo specjalnie nie obraża, chociaż czasami mu się tam zdarzy pojechać dosyć mocno po rajtach niektórym ludziom. Ja to szanuję, rozumiem to, bo mi też się zdarza y, czasami komuś pojechać po rajtach. Y, Takie jest życie. Życie nie je bajka. Y, Life is brutal and kopas w dupas and full of zasadzkas. Więc właśnie, to niech będzie kropką nad i. Na razie.